Hej moi kochani, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na długo zapowiadany przeze mnie film, a mianowicie z otwarciem pudełka majowego ShinyBox, które prezentuje się tak i nazywa się Pretty Happy You. No, kolor tego pudełka jest po prostu świetny, świetny, jest typowo letni i pasuje do moich paznokci, do moich żółciutkich paznokci. Także nie przedłużając, zabieram się za otwarcie tego pudełka. Pudełko dostałam kilka dni temu, ponieważ wysyłka jest chyba 22 każdego miesiąca, coś takiego. Między 20 a 22 zawsze dostaję powiadomienie, że przesyłka została wysłana. I oczywiście pudełko już otworzyłam, ponieważ dzisiaj mamy 28, uwierzycie. Więc tak się prezentuje w środku. Tutaj ta naklejka już jest oczywiście zdarta, więc otwieram. Pudełko w tym miesiącu nie jest ciężkie, jest naprawdę dosyć lekkie. Zawartość prezentuje się tak, czyli nie jest to pudełko tak bardzo wypchane, jak co niektóre właśnie bywają i potem mam problem, żeby te kosmetyki zamykać w tych pudełkach, bo oczywiście nie wszystkie jestem w stanie zużyć i po prostu nie wszystkie mam gdzie oddać. Także tutaj mamy tą broszurkę z kosmetykami, które są i może po prostu zacznę od tej broszurki, co jest po kolei. Więc pierwszym produktem jest Bielenda, produkt z linii Insta Perfect Matte and Clear i są do wyboru tak naprawdę mogły nam się trafić raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć rzeczy z Bielendy. I mi się trafiło, słuchajcie, trafił tak naprawdę korektor punktowy. Jego cena to 11 zł i 13 groszy za 15 ml. I to jest produkt pełnowymiarowy, ponieważ mamy 15 ml. I powiem Wam, że jeżeli by mi się trafił peeling do mycia twarzy, którego nie mogę używać, bo mam trądzik, akurat teraz mam naprawdę bardzo, bardzo duży problem, no to na pewno bym się nie ucieszyła. Z bibułek matujących, które mogły się trafić, też bym się ucieszyłabym się. Krem żel matująco nawilżający. Trochę mniej, ponieważ kremów mam dużo. Intensywne serum, korektor na dzień i na noc. No to może też byłoby ok. W każdym razie u mnie ten korektor jest strzałem w dziesiątkę, ponieważ ja lubię korektory i korektor używam teraz tak naprawdę tylko jak wychodzę gdzieś, ponieważ nie używam podkładu. I to jest korektor z kwasem migdałowym 4%, co dla mnie jest naprawdę fajną rzeczą, aczkolwiek chyba mówiła właśnie Agata z kanału Pokój Agata, że dla niej ten wygląd tego korektora jest taki typowo nastoletni. Ja właśnie jak ona to mówiła, to ja mówię, kurczę, ja uważam to samo. Aczkolwiek powiem Wam, że może on się dobrze sprawdzić. Ja mam takie zwykłe korektory, naprawdę z My Secret używałam i one się sprawdzały, więc wierzę też, że ten korektor się sprawdzi u mnie i na pewno go zużyję, ponieważ mi korektor jest zawsze potrzebny. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mamy, i to jest szampon do włosów z olejem arganowym. I to jest taki naprawdę duży, duży szampon. Nie mam pojęcia, jakiego nazwę się wymawia, nie chcę tego po prostu źle wypowiedzieć, ale no pojemność jest olbrzymia. Jest to 250 ml. I powiem Wam, że ogólnie jeśli chodzi o szampony w pudełkach, jest ich stanowczo za dużo, mi się wydaje. Ja już mam kilka szamponów, mam jeden szampon z Naturalnie Piękna, a teraz mam z Shiny Boxa. Ostatnio były te nowe szampony z Szaumy, którego też jeszcze nie zużyłam. Także tych szamponów jest dużo, naprawdę dużo. No zapach ma ładny, ale zanim go zużyję, zanim w ogóle dojdzie do niego w kolejce, w jakiej on stoi, to troszeczkę to potrwa. I to jest też produkt pełnowymiarowy, drugi. Teraz mamy Synchroline, zestaw pielęgnacyjny i jest to upominek. I to są takie saszetki. I to są dermokosmetyki Synchroline, to produkty stworzone w oparciu o wiedzę farmaceutyczną, przeznaczone do zwalczania i łagodzenia różnych problemów skórnych. W skład pakietu wchodzą krem anti-aging z witaminą C, krem do skóry pozbawionej jędrności i elastyczności, krem do skóry pozbawionej blasku, krem rozjaśniający z filtrem SPF 50. Zobaczymy, zobaczymy. Póki co też mam kremów naprawdę bardzo dużo, także będę czekać sobie w kolejce, a może po prostu komuś tę próbkę oddam, albo czasami nawet na wakacje można sobie takie próbki wziąć, żeby nie targać takich większych pojemności. Teraz kolejnym produktem jest dezodorant. Powiem Wam, że ogólnie ten dezodorant mnie nie zachwycił, powiem Wam. Ja nie lubię tych dezodorantów w rolonie, wolę takie w sztyfcie i ogólnie jakoś no nie pasuje mi to tutaj do zamysłu tych pudełek. W sensie liczę zawsze na jakieś takie lepsze kosmetyki, w sensie, że będą dawały efekt wow. A dezodorant jest takim zwykłym kosmetykiem, ale okej, oddam mamie, mojej mamie się na pewno przyda. No i produktem kolejnym Czwartym z serii jest Herbal Care, produkt pielęgnacyjny. I jest to produkt tutaj pełnowymiarowy i jest to taka saszetka. I to jest saszetka, ja akurat mi się trafiło, odmładzająca maseczka do twarzy, dzika róża do cery dojrzałej. No to akurat nie do mojej, ale ja chyba tego nie przestrzegam, jeśli chodzi o maseczki, więc na pewno tam kiedyś zużyję i kosztuje 2,50. I to jest czwarty produkt pełnowymiarowy. A piątym produktem pełnowymiarowym jest krem na obaj. I to jest krem taki super nawilżający, który ma promować, który ma i miał i promował pudełko majowe ShinyBox i on kosztuje 210 zł za 50 ml. I powiem Wam, że jeśli chodzi o ten krem, on wygląda tak. Szczerze mówiąc, jeśli chodzi o skład, to też się jeszcze nie przyglądałam, no ale dobra, to zobaczę kiedy indziej. Ale pierwsze co zobaczyłam, no to spojrzałam, że rzeczywiście ma fajną szatę graficzną, tutaj jest taki koreczek ala taki bambus, coś takiego, ale po otworzeniu zastałam taki oto widok, czyli jest to krem, który nie ma w ogóle zawleczki, nie ma czegokolwiek, co by zabezpieczało i pokazywało mi, że tego kremu nikt nie dotykał. I to było dla mnie bardzo, bardzo dziwne, ponieważ dla mnie krem, który kosztuje tak dużo, każdy krem w ogóle powinien być zabezpieczony, ale krem, który już kosztuje tak dużo, no to tym bardziej, no wiecie, no wręcz to jest wymagane, więc no dla mnie to było dziwne, tym bardziej, że ja ani trochę go nie wyciskałam, nic. No i tutaj gdzieś widać, że ten krem osiadł na tym koreczku. No i wiecie, no mimo tego, że jest ok, że fajnie, że dostaliśmy ten produkt, on już w tym momencie się zużywa, jak gdyby jego data ważności leci, więc super, że ten krem jest, super, że taki fajny, że taki drogi kosmetyk. I jeszcze go nie będę używać, ponieważ mam kremów aktualnie dwie sztuki na otwarciu, tak, więc muszę je zużyć, no ale ten też na pewno zobaczymy i mam nadzieję, że mi się sprawdzi, ponieważ ogólnie sam zamysł takiego drugiego kremu w pudełku bardzo mi się podoba i takiego innego, ponieważ o tej marce nigdy, nigdy nie słyszałam. Pakuję wszystko do pudełka i powiem Wam, że jeżeli chodzi o to pudełko, no to szczerze Wam powiem, że nie zrobiło na mnie jakiegoś takiego wielkiego szału. Nawet ten krem, który jest taki drogi, fajnie, fajnie, że jest, ale też jakoś, nie wiem, nie wyniosło to tego pudełka nad niebiosa.
No, co mogłoby mi się najbardziej sprawdzić? Myślę, że ten korektor, z którego jestem zadowolona. Szampon też mi się na pewno przyda, no i ten krem, więc to są te rzeczy trzy takie, które są ok, a reszta tak naprawdę nie zrobiła na mnie w ogóle żadnego wrażenia. Także jeżeli chcecie kupić to pudełko, to zachęcam, bo krem rzeczywiście, dla samego kremu można je kupić, ponieważ no, pudełko kosztuje 59 zł w jednorazowej subskrypcji, a koszt kremu to 210 zł, więc dla takiego samego przetestowania go, no i kupienie go po prostu taniej na pewno się opłaca. Także tak wyglądało majowe pudełko. Dajcie znać, co Wy o nim sądzicie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to pamiętajcie, że możecie kliknąć łapkę w górę, a ja się dziś z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!